Co ostatnio fajnego sobie kupiłyście?
O! Ja sobie kupiłam fajne buty, te, które mam dzisiaj na sobie.
Pokażmy buty.
Takie.
A jaka to marka?
To jest Zara.
O, czyli tak całkiem tanio.
Tak. <laughs> Tak, ja się ubieram raczej w sieciówkach. Z racji na mój wiek.
A ja no, nie, chyba nic jakiegoś takiego specjalnego, nic ostatnio sobie nie kupiłam, czym chciała się pochwalić.
Spódniczkę zaraz sobie kupiłam.
No, spódniczka.
Bardzo jej się podobała. Ja mogę potwierdzić.
<laughs> Bardzo mi się podoba, ale też było dawno, więc ja...
A jaka marka?
Louis Vuitton.
A można wiedzieć, ile kosztowała?
Nie można. <laughs>
Ale tak ze 4 zera na końcu są.
Nie można wiedzieć, nie rozmawiamy o cenach, nie wypada. Jak kto będzie się chciał dowiedzieć, tak się dowie, pewnie zawyży. <laughs> Doda jeszcze parę zer, wiesz.
Ale Sara, no wiesz co, i tak piszą różne rzeczy. Sama o tym wiesz. I podają różne ceny. I ludzie się tym ekscytują. Słusznie?
Nie, to są tylko ubrania. Naprawdę. Tylko ubrania i często tylko pieniądze. Ludzie za bardzo przywiązują wagę do pieniędzy, obliczania innym, co, gdzie, za ile, ile wydają, ile, nie? Ile mają w portfelu, ile rozdają, a ile nie rozdają. Ja uważam, że to jest tak indywidualna sprawa każdego z nas, że każdy powinien pilnować swojego nosa w tych sprawach.
Ale wiesz co, ja myślałem, że jeszcze dodasz coś innego. Dodasz takie słowa na przykład, że ja kupuję to, co mi się podoba i już, no stać mnie na to, więc kupuję.
Nie, rozsądnie. Sara robi zakupy bardzo rozsądnie. To nie jest tak, że kupuje wszystko, co jej się podoba. Czasami pisze do mnie, pyta się, czy na pewno, <laughs> czy warto.
Nie przepłaca?
Nie, nie przepłacam. Ja mam bardzo dużo znajomych fajnych, którzy mi często właśnie załatwiają jakieś zniżki i tak dalej, także no nie, ja nie przepłacam, absolutnie.
Tak.
Często mam okazję gdzieś coś kupić z drugiej ręki czy coś, też korzystam z takiej okazji.
W second handzie?
Nie, nie, w sensie no do jakiejś koleżanki, która coś tam kupiła, czy coś dostała, czego nie nosi, no i wiadomo, że jak już z drugiej ręki to zawsze jest taniej, więc sama też sprzedaję swoje rzeczy, dużo swoich rzeczy sprzedaję, także jest <laughs> takie koło. Co wydam, to coś tam sprzedam, coś sobie za to kupię. I to nie jest, naprawdę to nie jest mój życiowy sens ciuchy i ubrania. Ani się tym nie ekscytuję, ani cenami się nie ekscytuję, także no dla mnie naprawdę to jest bezsensowne zainteresowanie, tak jak ty mówiłeś.
A jaka jest rzecz, która wam się w ogóle najbardziej podobała z zakupów właśnie takich modowych, ciuchowych, czy galanteria typu torebki?
No torebki to są jednak najbardziej takie ponadczasowe.
Takie najbardziej cieszące.
Tak, no bo torebkę jak kupisz, to zazwyczaj jest to przemyślany zakup i nosisz ją codziennie prawie, więc...
Nosisz ją, tak. Nie tak jak z ciuchem, którego włożysz raz na miesiąc.
Tak, z ciuchami jest trochę gorzej czasem właśnie. Nie do końca są zawsze trafione, czy nie do końca się tak wynosi, jak się myślało, że się będzie nosić.
No ja też właśnie.
A torebki jednak są takim no dla mnie najbardziej rozsądnym i najbardziej potrzebnym zakupem dla kobiety, bo
To jaka torebka?
nie za duża, nie za mała. I taka, żeby miała też pasek, że można ją i powiesić na ramieniu i trzymać w ręce. I tyle.
A marka jest ważna?
Dla jednych jest, dla niektórych, dla innych nie. Ja lubię jakość, dokładnie.
Myślę, że jakość, nie marka.
No niestety jakość.
No ale to jedno i drugie się łączy, idzie w parze.
Niektórzy twierdzą, że nie ma to większego znaczenia. Ja uważam, że ma i tak, ma znaczenie jaką. No torebka musi być dobra, no. To jest coś, co używasz codziennie i bardzo, bardzo, bardzo się zużywa, więc jeżeli jakość jest słaba, no to bardzo prędko cię czeka kolejny zakup, więc to jakby się kalkuluje. Zresztą są torebki, na których można dobrze zarobić po latach, więc naprawdę są torebki inwestycje i to nie jest głupota wyssana z palca. Sama miałam okazję sprzedać torebkę, którą kupiłam, nie wiem, 6 lat temu i sprzedać ją dużo drożej w tym roku. Także to nie jest bójda. <laughs> Inwestujmy w torebki.
Ale nie jest to Zara.
No nie, nie Zara. No, mówimy, dlatego mówimy o jakości. No mówmy się, Zara to repliki głównie jakichś innych modeli torebek, znanych mark. No, za to nie lubię Zary często.
Co o tym sądzisz?
Nie, nie, ubrania w Zarze są jak najbardziej okej, ale jeżeli chodzi, buty są różnie, no, z butami jest bardzo różnie, no i często są niewygodne.
Czasami denerwujące, no.
Tak jest, a no torebki, tak jak mówię, często przypominają bardzo do złudzenia coś, co... Ja uważam, że taka marka jak Zara już mogłaby stworzyć coś z własnego i też by się pewnie sprzedawało, bo ma ogromną, ogromną klientelę. Ja sama lubię Zarę, ale niekoniecznie torebki.